Co do obecnej edycji Arivi, no to wypada na pewno niebo lepiej niż zeszła. No chyba nie muszę mówić, co się działo podczas zeszłej.
Go for the best show. Please don't try, never show my pack. Bitch, don't cry, just move that tag. That's trash, thought I never really say this. Call my music on my ex-bitch playlist. Bitches say 613, that's the greatest. But I never see no niggas ever famous. Facts boy, leg boy, trash boy, trash boy. 10 fake babe, hoodies, face ass boy. No, I tell these niggas that I never do shit. But my thoughts never sit, so I'm never not slick, nigga.
No, więc na pewno widać różnicę między tą a zeszłą edycją. A teraz co według mnie powinno się zmienić? I no to na pewno Loblock w ogóle nie działa. Fix this please, man. No i co dalej? No Nether jest za duży. Strasznie za duży. Tam jest ciężko ludzi spotkać. Nie wiem, no, że no nie wielkości TryHC trochę większe, ale no Nether jest za duży obecnie. A teraz jeszcze przed rozpoczęciem podsumowania obecnej edycji Arivi chciałbym podziękować wszystkim członkom gildii za tą aktywność, sojusznikom za te klepy, szczególnie tapom. Przyjemnie się z nimi biło, fajnie się broniło. To w sumie na tyle. Siema.
Jak już mamy ten kuboid na fulla, to zaraz się to zaraz będzie patrzeć.
Ale ktoś zjebał żółwia.
Nie, no dobry jest żółwik.
Nie, bo jest z jednej strony źle wymierzony jedną kratkę.
No to przesuń to po prostu.
Dobry budowniczy.
Całą ścianę mam przesunąć z obsa?
Ale to może jak całą ścianę? To z wędką musisz.
No cała ściana z obsa jest, chłopie. Cała ściana z obsa, żeby ci nie składać tak 30 kratek
To wędce powiedz, jak wbije.
to wędka Jak wstanie, to kurwa to zrobi, nie?
I tak to trzeba
To wy już kurwa Kuba budujecie?
no, Kurwa.
Dwie strony.
Gdzie?
Gdzie?
Zajebali naszego znowu?
Ej, no kurwa, Nie bijesz sieciu zapierdolony.
Co z Gisem? Cześć.
Idź
kurna 60.
Powiedziałem mu wszystkie sobie rzeczy tutaj zrobiłem.
Wait a minute. Who are you?
Czekaj, bo mnie dojeżdżają. Przecież te refy tu nie wyrabiają praktycznie. Chyba że on na koksie jest. Nie wiem. Zabiję! Zabiję!
Też jem koksa?
Nice. On refa je teraz.
Na ice'ach bijemy się. Na ice'ach się bijemy. Dobra, spadł.
Dobra, on już nie żyje, on już nie żyje, on już nie żyje. Dobra. A wtedy chyba nie dostanę, bo mam. Nie,
NW, NW, NW zginął.
Yeah. Spotlight, moonlight, nigga, why you tripping? Get your Mariah. Shorty look good in the moonlight. All these pussy niggas so bad, my spotlight, moonlight, nigga, why you tripping? Get your Mariah. Shorty look good in the moonlight. All these pussy niggas so bad, my spotlight, moonlight, nigga, why you tripping? Get your Mariah. Shorty look good in the moonlight. All these pussy niggas so
Wciągaj eter. Jebać hip-hop. Jebać hip-hop i machanie łapą. Przekręcę ci nawikę śmiercionośną jak jebany aligator, skurwysynie. Mnie się nie ominie. Zobacz, jak to płynie zdechły osa, nikt inny tak nie nawinie. To jest stilo. Jedno takie na 1000. Ziomki mnie pytają, co tam kurwa z moją płytą. To jest real talk. Bogaty łaku. Bujam się w busie, nie w jebanym Cadillacu. To jest wrocławski West Coast. Serce mi pierdolnie, cały czas zwiększam tempo. Ludzie robią wow, mówią, że rozpierdol. Chcesz mi dawać rady, typie weź się pierdol. Jebie się ze sceną, bo dobrze ciągnie chuja. Dostałeś padaki, czy aż tak cię buja? Typy, typy osa, koncertów psuja. Mam zajebisty bęk, zawsze lecę na czuja. Teraz kurwo wiesz, kto z młodych ma pazur. Jak nie jesteś głupi, wiedziałeś od razu.
Kurwa, no nie. No po prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
I can't fall back. I'm just a call, but your fade to black. I'm begging, begging you, put your loving hand out, baby. I'm begging, begging you to put your loving hand out, darling. I'm begging, begging you to put your loving hand out, baby. I'm begging, begging you to put your loving hand out, darling. I'm begging, begging you.
O, chyba niestety został zauważony.
Muruję, muruję, muruję.
Zamuruj, no.
Zamurowane wszystko.
No i double kill.
Baby, we built this house on memories. Take my picture now, shake it till you see it. And when your fantasies become your legacy, promise me a place. Baby, we built this house on memories. Take my picture now, shake it till you see it. And when your fantasies become your legacy, promise me a place in your house of memories. In your house of memories. Promise me a place.
Kurwa, polizałem helpa!
Na moich oczach.
No i co, myślisz, że ja gdzieś miałem łuku? Może po prostu mam zeza, kurwa, cwel. Kurwa. Tego kota brakowało. Zaraz tam wlecę i wszystkim napierdolę. Raptor zapierdala do nich z łuku jak mój stary flaszki pod sklepem.